Siemanerko, kochani, witam Was wszystkich bardzo pięknie 17 stycznia na karcie dnia, na tym, co dzisiaj może wydarzyć się u każdego znaku zodiaku. Kochani, przesunęłam godzinę z 7 na okolice około 9 z uwagi właśnie na to, że słuchajcie, patrząc statystycznie na tą kartę dnia, zauważyłam, że właśnie o 7 rano, słuchajcie, to albo jeszcze śpicie, albo jesteście w drodze do pracy, albo się ubieracie do tej pracy. Większość z Was po prostu, krótko mówiąc, nie ma czasu fizycznie, żeby sobie usiąść i tą kartę obejrzeć. Pisaliście do mnie również, słuchajcie, prywatnie komentarze: Madzia, przesuń to na inną godzinę, więc moi drodzy, stwierdziłam, dobrze, dobrze, niech to jest trochę później, słuchajcie, no dla mnie osobiście być może też nieco lepiej, z uwagi właśnie na to, że też mogę na spokojnie, słuchajcie, rano sobie pewne sprawy pozałatwiać, wypić sobie kawę, oczywiście zanim usiądę, moi drodzy, do karty dnia. Tymczasem, moi drodzy, żeby nie przedłużać sprawy, zobaczmy, co dzisiejszy dzień przyniesie każdemu znaku zodiaku. Co dzisiejszy dzień przyniesie każdemu znaku zodiaku, czego dzisiaj możecie się spodziewać. Dobra, słoneczka, lecimy, bo ja też, kochani, jak tutaj już dokończę to wszystko, to jadę dla Was robić kolejny projekt. Słuchajcie, tym razem do mocno nawiedzonego miejsca, statystycznie potwierdzonego, więc zobaczymy, co tam się będzie działo. Tymczasem, moi drodzy, start. Co dzisiaj u baranka? <clears throat> Słuchajcie, oszczędzanie jest, znaczy ja to powiem tak, jako radę, nie wydajemy dzisiaj kasy, dzisiaj oszczędzamy, to tylko tyle powiem, jeżeli chodzi o poradę, bo nie chcę tych kart czytać jako wskazówki rady, tylko jako co może być. Natomiast ogólnie, słuchajcie, możecie kurczowo czegoś się uchwycić i tego nie puszczać. To może być wszystko, moi drodzy, tak? Czyli tutaj gdzieś jakaś sytuacja tycząca się myślenia, słuchajcie, o czymś, niemożności puszczenia tych myśli, tak? Czyli takie, wiecie, jak się uczepicie jakiejś wizji, jakiejś myśli, jakiegoś stanu, to za diabła narodowego baran tego nie będzie puszczał i tak będziecie tkwić w tym wszystkim, nawet lekko smutni, bo te myśli niekoniecznie mogą być optymistyczne, tak? Czyli trzymam się tego, jest mi smutno, ale będę ciągle to mielić w głowie. Co do niektórych może przyjść coś, za czym czekacie. Więc jeżeli są takie, słuchajcie, baranki, które gdzieś na przykład czekają na wiadomość, na telefon, na list, nie wiem, na odzew, na gościa, co by to nie było, to tutaj w tej karcie pokazuje nam się, że możecie otrzymać to, moi drodzy, za czym oczywiście czekacie. Czekajcie, bo karta spodnia już tutaj mówi, dobra Magda, przestań pierdzielić, już powiedz, co jest tutaj, słuchajcie, na spodzie talii. Dobra, lecimy. Co dzisiaj u byka?
O kurde, słuchajcie, a ja mam dzisiaj wyjazdówkę. <laughs> Ale powiem Wam, że jak robiłam sobie karty tyczące się tego wyjazdu, też pojawiła się ta karta, więc kto wie, wszystko jest może, kochani, tutaj możliwe. Nagłe, niespodziewane wydarzenie. No słuchajcie, z uwagi na to, że ja na przykład będę w starym domu, to mam nadzieję, że, kochani, tutaj gdzieś, no w dużej mierze, kochani, te ściany nam się nie pozawalają, chałupa nam na łeb nie spadnie. Natomiast wieża, kochani, oczywiście tak już abstrahując od żartowania, <clears throat> obrazuje po prostu nagłe wydarzenie. Coś, co, kochani, jest dla nas niespodziewane w dniu dzisiejszym. To znaczy może inaczej. To są pewne takie rzeczy, które oczywiście, słuchajcie, Wy czujecie, że one już dawno powinny zostać już, wiecie, zostawione w cholerę i tak dalej, i tak dalej, ale gdzieś tutaj nie zostają, tak? Wiemy, o co chodzi. To jest taka sytuacja, która już dawno powinna być posprzątana, ale jeszcze nie jest. I słuchajcie, i dzisiaj nagle może się coś wydarzyć. Oczywiście ja to mówię, że Wy możecie przeczuwać, że to może chodzić o to czy o to, ale mogą być byki, które bladego pojęcia nie mają. Magda, co tutaj się dzisiaj rozpieprzy? No to więc, moi drodzy, nie wiem co, dlatego że wieża po prostu przynosi nagłe wydarzenia, które mogą ulec, no niestety, powiedziałabym, ostrej rewolucji, ale słuchajcie, takiej, gdzie tutaj coś mogło być od dłuższego czasu nietknięte, tymczasem nagle będzie tknięte i teraz w ogóle cała sytuacja w życiu byka może rozpocząć się zupełnie inaczej. Kochani, miejcie to na uwadze, bo faktycznie, słuchajcie, tutaj jest akurat drzewo, nie ma wieży fizycznie budynku, jest drzewo, w które wali piorun. No te drzewo z automatu, kochani, już nie będzie rosło, wiadoma sprawa, więc coś, co być może długo trwało, ulegnie rozpadowi. Ale dzięki temu będzie można na to miejsce, kochani, rozpocząć coś zupełnie nowego. Wiecie co, nie wiem, ja tą kartę czuję bardzo optymistycznie, bardzo dobrze. Nie wiem jak Wy. <laughs> Zaraz ktoś powie, Magda, co optymistycznego jest w takim czymś? Słuchajcie, to, że czasami trzeba zrobić porządki, tak? Czasami trzeba oczyścić teren, żeby można było zacząć coś budować zupełnie inaczej. Słuchajcie, może kogoś olśni, wiecie, jak ten piorun, kurde, i nagle się, słuchajcie, odmieni całkowicie jakaś sytuacja w życiu byka, nie? No to więc słuchajcie, może będzie dobrze. Co dzisiaj u bliźniąt? W dniu dzisiejszym u bliźniąt, słuchajcie, otrzymacie to, co chcecie. Jesteście, czy może inaczej, jesteście z czegoś zadowoleni, tak? To jest taka sytuacja, mam co chciałam, mam co chciałem, mam wszystko, <clears throat> dostałem to, co chciałem, czy chciałam. Sobie to odmieniajcie, bo już cholera jasna, ciągle muszę to, wiecie, skakać pomiędzy facetami a kobietami. Ale jest tutaj taki stan, w którym jeżeli dzisiaj chcecie coś załatwić, chcecie z kimś pogadać, chcecie się dogadać, chcecie coś zobaczyć, po prostu macie jakiś założony plan, tak? To może Wam być dane. Bo to jest taka karta, gdzie my po prostu zwyczajnie otrzymujemy to, na czym nam zależało, tak? Więc nie wiem, na czym komu tutaj, kochani, zależy, ale Pokazują się po prostu karty mówiące o sytuacji, no po prostu krótko mówiąc, takiego stanu, w którym jesteśmy zadowoleni, bo możemy otrzymać to, na czym nam zależy. Zakupy, jeżeli ktoś z takich bardziej prozaicznych rzeczy, jeśli ktoś dzisiaj wybiera się do sklepu, a sądzę, że pewnie wszyscy, i moi drodzy, coś sobie tam upatrzycie, to możecie faktycznie coś okazyjnie kupić, albo przynajmniej kupić tak, że będziecie z tego zadowoleni i otoczyć się tym, czyli dostaję to, kupuję to, przynoszę to, mam to i jestem z tego zadowolony. Bo to jest taki komfort, słuchajcie, przebywania w czymś albo posiadania czegoś. Ja jestem zadowolona, mam co chciałam, wiecie, o co mi chodzi. To jest coś jakby na ten styl. Co dzisiaj u raka? Co się dzieje generalnie, słuchajcie, z Michałem Chudym? Ostatnio w ogóle nie widuję jego komentarzy, nie wiem, obraził się, olał nas tutaj, nie wiem, nie lubi nas, albo mnie. <laughs> Nie wiem, o co chodzi. Słuchajcie, karta prawdy. No właśnie, Michał, jak je słuchasz, to Ci prawdę tutaj teraz głoszę jako byk, bo to jest karta byka. Słuchajcie, kapłan, już tak abstrahując od wszystkiego. Karta, słuchajcie, mądrych rad, mądrych wskazówek. Ktoś nam może dzisiaj doradzić, to znaczy no Wam, tak, jako rakom. Może Wam coś doradzić, może Wam coś podpowiedzieć, możecie wyciągnąć z czegoś naukę. To jest nieraz taka sytuacja, w której, kochani, gdzieś bardzo prawdziwie na daną sytuację patrzymy, bardzo prawdziwie coś widzimy, tak? Czyli tak jakby nam się troszeczkę oczy na pewne rzeczy pootwierały i być może, moi drodzy, wyciągamy z tego jakąś prawdę, jakieś wnioski, jakąś lekcję dla siebie, jakiś morał z czegoś i mówimy, a dobra, czyli to tak miało być. No i tutaj w tej sytuacji oczywiście gdzieś bardzo głęboko się tutaj, słuchajcie, zatapiamy w to, że teraz patrzymy na daną sprawę całkowicie inaczej. Nauka, lekcje, szkolenia, wiedza, tak? To mam też na myśli, bo moi drodzy, czasami oczywiście każdego dnia, tak, odpalamy chociażby, słuchajcie, głupi YouTube i w tym momencie tam na przykład dorywamy jakiś filmik, gdzie jakaś tam gościuwa czy gość opowiada o czymś i w tym momencie mówię, a to tak to jest, no to ja tego nie wiedziałem. Więc możecie też chłonąć jakąś wiedzę dla siebie. Partnerstwa, małżeństwa mogą tutaj również wchodzić na tapetę. Jakieś takie sprawy tyczące się oczywiście tych związków, małżeństw, które tutaj mogą też odgrywać dzisiaj jakieś kluczowe znaczenie. Dobra, co dzisiaj u lwa? Lew jest dzisiaj zraniony. Z jakiego powodu? Z jakiego, kochani, powodu? Troszeczkę mi się to nie podoba, zwłaszcza patrząc na moją kartę i na kartę lwa. <laughs> Nie podoba mi się to. Dobra, słuchajcie, ale to tak po prywacie oczywiście. No słuchajcie, no jesteście czymś zranieni.
Słuchajcie, no może któreś przetnie sobie palec i poleje się krew. Wiecie co, nie wiem czemu tak sobie to trochę pomyślałam. Jest taki zaskok, o Jezu, mam tutaj, przecięłem się albo przecięłam. Nie wiem dlaczego, ale przyszło mi to po prostu do głowy, że możecie się dzisiaj gdzieś zranić. Uważajcie, tak? Na noże, uważajcie na jakieś ostre krawędzie, żeby faktycznie gdzieś sobie jakieś krzywdy samoczynnie nie zrobić. Ponadto możecie być smutni. Ponadto tutaj, kochani, faktycznie może być Wam z czymś niefajnie, niedobrze, źle, smutno. Nie będziecie mieć jakiegoś optymistycznego, kochani, nastroju, bo tutaj ewidentnie no, karty po prostu pokazują, że możecie, kochani, poczuć się dzisiaj no, poranieni, smutni wewnętrznie, emocjonalnie sobie możecie, kochani, też tutaj z czymś nie radzić, no bo faktycznie gdzieś te serducho od strony emocji tutaj pokazuje nam się no, dosyć takie poturbowane. Nie wiem, jaki może być tego powód. Może ktoś emocjonalnie Wam coś takiego powie, że Was po prostu zrobi Wam się przykro. Może sobie z jakimś tematem nie radzicie, tak? I gdzieś tutaj cierpicie, że nie wiem, potoczyło się coś tak albo inaczej i jest Wam smutno. No ale ewidentnie, kochani, widać ten smutek, który się zarysuje. Ale wiecie co, naprawdę uważajcie na krew. Ja nie wiem czemu, ale gdzieś tak czuję, że akurat ta talia do mnie mówi, uważajmy dzisiaj na ostre narzędzia, tak? Co dzisiaj u panny? A u panny w dniu dzisiejszym, kochani, za to kierowanie się głosem serca, serdecznością, opiekuńczością, troską. Wy tak jakbyście dzisiaj były bardzo emocjonalne, bardzo opiekuńcze, bardzo wspierające, chyba że ktoś oczywiście wobec Was, bo tutaj oczywiście nie musi to być Wasza karta osobowa, to może być czyjaś karta osobowa, która dzisiaj będzie Was wspierała, będzie tutaj gdzieś dbała o Was, opiekowała się Wami, troszczyła się o Was, gdzieś tutaj no, starała się w pewien sposób Wam dogodzić, tak? Nazwę to tak. Oczywiście miłość, uczucia, tak? Kogoś, gdzie ktoś Was mocno kocha, ze wzajemnością oczywiście, bo to też możecie być Wy sami. I tutaj gdzieś okazywanie sobie tych uczuć. Generalnie taka troska, opieka, wsparcie, takie to troszeczkę widzę, tak jakby ktoś, nie wiem, wracacie na przykład z pracy do domu albo jesteście gdzieś, a ktoś mówi, ja Ci zrobię ciepłą herbatkę, ja Ci tutaj zrobię kawkę, usiądź, odpocznij, porozmawiajmy, okazanie takiego serca, wiecie, o co mi chodzi. Może ktoś tego wymaga, może Wy sami dzisiaj gdzieś czujecie, że tacy właśnie, w takim stanie po prostu jesteście. Więc drogie panny, no tak to wygląda u Was. A co dzisiaj u wagi? Jeżeli chodzi o wagę, słuchajcie, no Wy dzisiaj macie dosyć zajebistą energię, to znaczy energię <clears throat> bardzo mocno pokazującą Was tutaj gdzieś w energii, słuchajcie, takiego gościa bardzo namiętnego, seksualnego, przebojowego, pełnego, słuchajcie, zaangażowania, gdzieś brnącego do przodu, chcącego, żeby w jego życiu coś zaczęło się dziać, chcecie zasadzić nowe drzewo albo <clears throat> postawić, słuchajcie, coś innego do pionu.
<laughs> Dobra, słuchajcie, nie, bo ja tutaj popłynęłam <clears throat> troszeczkę za bardzo. Ale słuchajcie, no tak, bo to jest ta energia, słuchajcie, no jakby nie oglądać, to jest właśnie ta energia. Macie po prostu do tego dzisiaj straszny zapał. Wy tak jakby stwierdzacie, brakuje mi tego w życiu, chcę tutaj w moim życiu więcej pasji, ognia, więcej zaangażowania, więcej namiętności, zbliżenia i tego typu, kochani, historii. Więc taki stan możecie, kochani, gdzieś dzisiaj odczuwać i może Was do tego ogromnie tutaj ciągnąć. Ponadto, gdybyśmy wybrnęli z takich tematów, o których teraz tutaj ględzę, no to, moi drodzy, po prostu zwyczajnie jest dzisiaj zapas energii do działania. Macie wytyczony cel, cel osiągniecie, bo macie na to siłę. Więc no, taki klimat. Jeżeli gdzieś macie romans, tylko tak jeszcze nadmienię, wrócę do tego tematu jednak mimo wszystko pierwotnego, to ten romans będzie tutaj, kochani, kluczowy, tak? Wy tutaj dzisiaj nie będziecie, to znaczy nie chcę powiedzieć, że nie oderwiecie od tego swoich myśli, bo pewnie je oderwiecie, ale gdzieś tutaj ten romans może również, moi drodzy, być kluczowy, znaczący. Co dzisiaj u Skorpiona? U Skorpiona, kochani, dzisiaj branie się za coś, tysiące rzeczy do załatwienia, tysiące rzeczy Skorpion dzisiaj chwyta po prostu w dłonie i działa, robi. Jest tutaj pokazane, że chcecie przede wszystkim robić. To jest taka sytuacja, w której praca Wam się z rąk słuchajcie, dobra. Nie odrywacie się od pracy, o, może tak. Robicie 1000 rzeczy naraz, tak? Bo to jest taka sytuacja, robię to, robię to, jeszcze jednocześnie coś innego, zajmuję się tym, tu załatwiam, tam latam, tu biegam. Trochę Was tak widzę. Słuchajcie, nieraz tak jest, że na przykład mamy do zrobienia to i to i to i tamto i staramy się, kochani, gdzieś tutaj z doskoku, kochani, wykonywać różne obowiązki, tak? No i tutaj Wy gdzieś możecie właśnie w ten sposób skakać pomiędzy różnymi zadaniami, pomiędzy różnymi obowiązkami. Ponadto, moi drodzy, dużo, znaczy nie, wiecie co, nie, ja tutaj nawet nie widzę kart mówiących o tym, że będzie jakaś próba, słuchajcie, oczarowania Was, stworzenia Wam iluzji w głowie, czy też jakiegoś troszeczkę, wiecie, takiego troszeczkę nakręcania Was w stronę jakiegoś tutaj kombinatorstwa. Nie widzę tego, ja Was bardziej widzę, że muszę za wszystko się zabrać, muszę zrobić to, to, to i to i jesteście dzisiaj w takim rozgardiaszu, mam 1000 rzeczy naraz do zrobienia i muszę szybko tutaj działać, żeby to wszystko ogarnąć. Ja tak to, kochani, widzę. Zabieracie się za kreację własnego życia, wkładacie tutaj gdzieś dzisiaj swoją siłę, swoją energię w mnóstwo rzeczy dookoła. Ale okej, powiem, uważajmy tutaj też na pewne takie mydlenie Wam oczu, albo też na to, żeby w jakiś pewien sposób ktoś nie chciał Wam czegoś wtrynić, co jest tutaj, kochani, być może no ważne w jakiś pewien sposób, czy też istotne, tak? Bo ja tutaj też, no wiecie, no magik to jest taki manipulant też trochę, taki troszeczkę kłamczuszek, żeby ktoś Wam, kochani, bzdurnie naopowiadał o czymś, Wy to łykniecie jak pelikana, się okaże, że to była jakaś ściema, tak? Ale nie czuję tego, kochani, nie czuję tego bardziej. Widzę, że wy tutaj jesteście pochłonięci tysiącem rzeczy naraz. Co dzisiaj u strzelca? Słuchajcie, strzelec ma dzisiaj kartę myśliciela, to jest w ogóle jakby po pierwsze, czyli takiej osoby, która dzisiaj bardzo wyraźnie coś widzi, bardzo wyraźnie coś dostrzega. Otwierają się strzelcowi bardzo szeroko oczy, moi drodzy, ma tutaj włączony analizator umysłu. Analizujesz sytuację, drogi strzelcu, myślisz bardzo konkretnie, opracowywujesz jakiś plan, opracowujesz jakąś strategię. Ja tutaj, wiecie co, nie wiem czemu, ale też widzę w tej karcie taką jakby możliwość, nie chcę powiedzieć spowiadania się, ale pójścia do kogoś i jakby przekazania jakiejś wiedzy na takiej zasadzie mówię Ci to w tajemnicy, mówię Ci to po cichu, tak? Nie rozgadaj tego, tak jakby w dużej mierze, bo <clears throat> tutaj, kochani, wyraźnie tak jakby czuję, że może być osoba, która idzie, mówi, chce podzielić się pewną wiedzą z jakąś drugą osobą, ale tak, żeby to nie wyszło, czyli taki sekret, tajemnica, przekazanie czegoś komuś po cichu, po kryjomu. Co ty byś zrobiła? Doradź mi, słuchaj, chcę zrobić to i to, albo wykonujecie coś, <clears throat> moi drodzy, w niewiedzy przed drugą osobą. Bo to jest takie troszeczkę jakby takie, wiecie, takie po cichu załatwianie pewnej sprawy, żeby ktoś się o tym nie dowiedział, ale to jest wasz plan, to jest wasza strategia. Oczywiście alternatywnie może być też odwrotnie, także odwracajcie sobie to oczywiście, strzelce, ale może jedna osoba, czy tam wiecie dwie, taki klimat mają, że chcą coś pozałatwiać, bardziej powiedziałabym urzędowo, bo to jest karta jednak takich spraw urzędowych, jakichś administracyjnych, moi drodzy, czy też na przykład jakichś naprawdę kluczowych, dotyczących waszego życia, ale takich konkretnych, nie takich, wiesz, popierdółek, cholera wie tam o czym. To jest raz, a poza tym planujecie coś, obmyślacie strategię, słuchajcie, gdzieś tutaj bardzo poważnie podchodzicie do jakiegoś tematu, analizujecie pewien temat, jesteście, powiedziałabym, chłodne, zdystansowane, <clears throat> gdzieś w dużej mierze, tak? To jest taki kurde klimat troszeczkę takiego skamienienia, takiej sytuacji lodu, chłodu. Ja teraz wyraźnie na coś patrzę. Być może, słuchajcie, będziecie chcieli przeprowadzić z kimś jakąś konkretną rozmowę, bardzo poważną rozmowę, bo to też może niekoniecznie świadczyć, że ja idę robić coś po cichu, ale gdzieś też widzę, że ktoś może coś zacząć robić już, bo ma dość czegoś i idzie i załatwia i robi. Słuchajcie, niekoniecznie tłumacząc się ze swoich kroków i ruchów drugiej stronie. Takie coś poczułam. Dobra, <clears throat> co dzisiaj u koziorożca?
U koziorożca dzisiaj jakaś propozycja, jakaś szansa, jakiś plan rodzący się w Waszych pięknych głowach na, powiedziałabym, poprawę Waszego życia, nie wiem. Bo to jest, wiecie co, taka karta, która bardzo mówi, że coś nam może być dane, że coś jest dane, że mamy jakąś propozycję, że mamy jakieś zaangażowanie, że ktoś coś zadeklarował, że możemy zmienić pracę, że możemy zrobić jakiś ruch. Cokolwiek by to nie było, ale to jest takie poważne, takie zmieniające u co niektórych, kochani, pozycję waszego własnego życia. To są jednak monety i to też może na przykład chodzić o sferę zawodową, o sferę pracy, finansów, tak, to mam na myśli, gdzie my tutaj na przykład myślimy o tym, żeby coś polepszyć w naszym życiu, udoskonalić, wdrożyć. Słuchajcie, co tutaj mogłoby, że tak powiem, no całkowicie odmienić wasze życie. Możecie na przykład chcieć coś zaplanować, typu na przykład kupienie mieszkania, kupienie domu, <clears throat> wyremontowanie tego domu. Może na przykład chcecie zmienić pracę, na przykład, czy też otworzyć własną działalność gospodarczą, może jakaś propozycja pracy do Was przychodzi. No i Wy tutaj widzicie, że teraz całkowicie mogłoby to wyglądać inaczej, ale na pewno lepiej. <clears throat> To też może być, moi drodzy, jakiś Wasz pomysł, jakaś Wasza idea, bo ja tutaj widzę bardzo mocno pracującą, słuchajcie, czakrę i trzeciego oka, i czakrę korony, tak może pomiędzy, gdzie Wy coś dostrzegacie i macie jakiś plan rodzący się w Waszej głowie, który faktycznie mógłby tutaj zmienić Wasze życie. Słuchajcie, jeżeli to są Wasze pomysły, to być może warto je realizować. Coś Wam chodzi po głowie, coś tutaj chcecie, może warto faktycznie wejść w to i to wykonać, tak? Dobrze, a co dzisiaj u wodnika wobec tego? A u wodnika dzisiaj, słuchajcie, sprawy urzędowe, sprawy takie, gdzie podejmujecie tutaj jakieś, kochani, być może kluczowe decyzje. Karta Sprawiedliwości, ona zawsze mówi rozważam za i przeciw i tutaj gdzieś bardzo mocno, moi drodzy, podejmuję być może jakieś konkretne decyzje. Wyrzucam kawę na ławę, podejmuję tą decyzję, rozważam za i przeciw, decyduję o czymś, co niektórzy mogą wręcz załatwiać sprawy urzędowe, pójść do instytucji typu bank, typu prawnik, typu adwokat, typu jakiś urzędnik, typu jakaś księgowa. Wiecie, no coś na ten styl, tak? Bo to są też właśnie budynki urzędowe, jakie by one nie były, kochani, czy też takie związane troszeczkę z finansami, z dokumentami, z jakimiś tam papierami, takimi, słuchajcie, jakimiś poradami, z jakimiś konsultantami, może się spotykacie, czy z kimś takim. I tutaj właśnie w tej karcie nam się to będzie pokazywało. Takie troszeczkę rozważanie, dam radę, nie dam rady, tak? Takie troszeczkę rozdzielanie, trochę tu, trochę tam. Ale to są takie poważne tony, moi drodzy, takie poważne jakieś, powiedziałabym, decydowanie o czymś. U co niektórych może się, kochani, jakaś karma pojawiać, ale to tylko być może u jednej, dwóch osób, bo gdzieś tam przyszedł mi teraz taki, słuchajcie, zamysł do głowy, że tutaj faktycznie mogą być jakieś takie rzeczy, które od strony takiej karmicznej mogą nam się pojawić, że dobiega proces zakończenia jakiegoś cyklu karmicznego z kimś i dzisiaj on wchodzi na tapetę, żeby pewne sprawy jeszcze dokończyć, omówić i zamknąć ten cykl. To też tak nadmienię, bo czasami i też tak jest. No więc, moi drodzy, rozważamy, decydujemy, biegamy po urzędasach, załatwiamy jakieś formalności, żeby tutaj, kochani, dopiąć jakieś pewne rzeczy. Coś na ten styl może być dzisiaj u Was. A co dzisiaj u rybek? A u rybek dzisiaj, moi drodzy, wyjeżdżamy, jesteśmy w podróży. Uważajmy za kierownicą, bo tutaj faktycznie, kochani, może być zbyt brawurowo gdzieś, słuchajcie, niekoniecznie komfortowo. Nie wiem dlaczego, ale tak to poczułam, tym bardziej, że tutaj akurat ta karta w tej talii pokazuje takiego konia nieco, kochani, za bardzo poderwanego i też jednocześnie przerażonego, tak? Więc tutaj gdzieś czuję i przekazuję Wam tą wiedzę, że jeżeli musicie dzisiaj wsiąść za kółko samochodu, to, kochani, więcej rozwagi, więcej roztropności, bo to nie jest karta mówiąca, że tak musi się wydarzyć, ale krótko mówiąc przestrzega nas, a my mając tą wiedzę, zanim tyłek podniesiemy, słuchajcie, tutaj, że tak powiem, z naszych foteli, możemy, moi drodzy, tutaj oczywiście z tą wiedzą już <clears throat> w inny sposób do tego samochodu wsiąść. Ponadto dużo rzeczy do załatwienia. Możecie dzisiaj być po prostu w biegu, tak? Do takiego stopnia, że a jeszcze to, jeszcze to, jeszcze tamto i po prostu będzie to taki dzień, w którym wiele rzeczy się zacznie dziać, wiele rzeczy będzie do załatwienia, trzeba będzie wiele rzeczy tutaj gdzieś, moi drodzy, pozałatwiać. Więc, kochani, miejcie to na uwadze, bo to jest po prostu tego typu pęd. I jakieś sprawy mogą zacząć się rozwijać, mogą pognać z kopyta, tak? Czyli tutaj mamy klimat, w którym, krótko mówiąc, rozwija się coś, dzieje się coś, rozkręca się coś, w ogóle zaczyna, moi drodzy, pędzić do przodu. Więc tak to, drogie ryby, wygląda. A co nam mówi, kochani, spód talii? Jeżeli ktoś musi, <clears throat> moi drodzy, od czegoś odejść, to jest to na to dobry czas. Energia dzisiejszego dnia sprzyja wszelkiego typu odcinaniu się, moi drodzy, od pewnych rzeczy, które już trzeba odciąć. Słuchajcie, no wychodzi nam Pluton, tak, z Koziorożca, będzie nam wchodził do Wodnika teraz, ale Pluton dosyć długo gościł, że tak powiem tutaj, ostatnimi czasy, latami tutaj, że tak powiem, krążył tutaj po naszych, po właśnie tutaj, po sytuacji naszego nieboskłonu. Więc może, kochani, faktycznie jest to dobry czas z odejściem tego Plutona na odcięcie się od wszystkiego, kochani, tego, co już nam nie służy. Odcięcie się od tego, co już długo trwało. Słuchajcie, no tutaj akurat laska, słuchajcie, obcina bardzo długie włosy.
które być może chciała skrócić od dawna albo po prostu zaniedbała od dawna i nic z nimi nie robiła, tak? Bo przyjmujemy też taką wersję odejścia, a więc to, że czas się już tego pozbyć, czas już tutaj zabrać się za coś. Więc moi drodzy, energia na pewno będzie sprzyjała temu, żeby odchodzić. Słuchajcie, no być może właśnie po oczyszczeniu tego wszystkiego jest tutaj czas wtedy na to, żeby, kochani, wytyczać sobie nowe cele i tymi nowymi celami jest zacząć spełniać, kochani, swoje marzenia. I to bardzo wyraźnie te dwie karty, kochani, nam pokazują, bo tutaj od czegoś odchodzimy, wytyczamy sobie nowy cel, mamy przede wszystkim do tego energię, tak? Ja mam takie wrażenie, że jeżeli Wy tutaj zrobicie jakieś porządki, zostawicie coś, odetniecie się od czegoś, pozbędziecie się czegoś, zaczniecie o siebie też trochę dbać, bo ja też tutaj też czuję taką kartę zadbaj o siebie, to ta energia, kochani, w Was z automatu wzrośnie, bo Wy powiecie, ok, pozbyłam się tego, co mi ciąży. I wtedy, moi drodzy, jak już pozbędziecie się tego problemu, on już zejdzie, że tak powiem, z Waszej taśmy, to stwierdzicie, dobra, już nie muszę się tym przejmować, bo ja już to zrobiłam, już odeszłam, już to zostawiłam, już zrobiłam porządki, już się odcięłam. I teraz mogę pójść po więcej. W Was z automatu narośnie nowa energia, bo będzie jeden problem z głowy, tak? I tutaj faktycznie słuchajcie, ta energia wzrasta, a Wy, kochani, macie dążyć do sytuacji tego, od czego bardzo pragniecie, co jest Waszym marzeniem. Karta Gwiazdy pokazuje przede wszystkim olśnienia Waszych umysłów, pokazuje to, że teraz śmiało możecie dążyć w kierunku spełnienia marzeń, dlatego że tu pozbyliście się problemu, więc energia sprzyja, jeżeli ktoś z Was tkwi w jakimś takim gównie, za przeproszeniem, no to tutaj gdzieś, moi drodzy, możecie, kochani, działać, odcinać się i porządkować wszystko. Słońca moje, tyle ode mnie, jeżeli chodzi o dzisiejsze przekazy dniowe. Dajcie znać oczywiście, jak czujecie te karty, kochani. Jeśli się Wam podobało, to bardzo proszę tutaj o zaznaczenie tego, że się podobało. Wtedy będę wiedziała, że ma to jakiś głębszy sens, kochani. Będzie mi zresztą bardzo, bardzo, bardzo miło. I gorąco Was pozdrawiam, moi drodzy, życząc Wam oczywiście cudownego dnia. Dzisiaj po południu, pod wieczór, około 17, po 17 wejdzie czytanie takie typowo wasze, to znaczy no takie, gdzie tutaj poprosiłam grupę facebookową, żeby powiedziała, na co chce karty i będziemy sobie coś, kochani, robić tytułem relacji, związków, miłości. Nie zdradzę na razie tego tematu, moi drodzy, tutaj gdzieś w dużej mierze zostawię to na razie dla siebie w tajemnicy. Wy się dowiecie, co wybrałam po południu. Buziaki.